Cześć! Dzisiaj Stopy w tango podróżują. Jestem w Szklarskiej Porębie. Postanowiłam zrobić taki filmik na temat tego, jak warto wybierać buty do tanga. Ostatnio na technikach dla kobiet dziewczyny często pytają, jak wybierać swoje buty do tanga. Często pytają o tym po tym, jak dokonały już pierwszego swojego wyboru i chcą bardziej precyzyjnie podejść do wyboru drugiej pary swoich butów. Więc postanowiłam dzisiaj na przykładzie tego klasycznego modelu butów pokazać, na co warto zwrócić uwagę, przymierzając po raz pierwszy swoje buty. Zacznijmy od noska. Kiedy po raz pierwszy przymierzacie buty tangowe, zwróćcie uwagę na swoje palce. Jeżeli palce mieszczą się w granicach buta, jest ok. Jeżeli palce wyślizgają się, wystają za granicę noska, rozważcie wybór innego modelu. Możemy przeprowadzić taki prosty test, kiedy przerzucamy ciężar całego naszego ciała na przód stopy, nie opieramy się na obcas i jeżeli palce nie wychodzą, nie wyślizgają się nam za granicę buta, jest ok. Zwróćcie też uwagę na materiał pod waszymi palcami. Pierwsza rzecz, na którą zwracacie uwagę, na ile jest gruba i miękka. Im miększa i grubsza, na przykład jak tutaj w tych butach, przypominająca taką poduszkę, tym wygodniej Wam będzie się tańczyło, zwłaszcza kiedy tańczycie na milondze więcej niż 3 godziny lub też jeżeli jesteście na warsztatach. Jeżeli jest płaska i twarda, takie tańczenie może być męczącym. Druga rzecz, na którą zwróćcie uwagę, jeżeli materiał jest wykonany, jeżeli ta część buta jest wykonana z zamszu w kolorach czarnym lub jakichś jaskrawych poza cielistym kolorem, farba może przebarwiać Waszą stopę. Teraz omówimy bardzo ważną część Waszych butów, ten główny pasek. W moim modelu to jest jeden pasek, to są dość otwarte buty, więc jeżeli przymierzacie ten model, przeprowadźcie taki test, kiedy napinacie swoją stopę, jeżeli ona z łatwością wyślizguje z Waszego buta, to akurat rozważcie kupno innego modelu. Lepiej mieć tutaj kilka pasków albo mieć bardziej zamknięty ten główny pasek, który będzie chronił Waszą stopę przed takim wyskakiwaniem podczas tańczenia. Dziewczyny, które mają szeroką stopę albo też mają haluksy, zwróćcie uwagę na przód tego głównego paska. Od wewnętrznej strony będzie Wam wygodniej, jeżeli będą tutaj rozcięcia albo będzie kilka pasków, które będą dawały Wam trochę więcej przestrzeni dla Waszej stopy. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to wyściółka. Pierwsze ma być z naturalnego materiału, najlepiej jasnego, żeby też nie przebarwiać Waszą stopę, ale najważniejsze, żeby była dobrze przymocowana pod palcami i pod piętą, żeby nie zwijała się. Teraz przechodzimy do zapiętku. Są buty bez pięty, ale jeżeli przymierzacie akurat podobny model, zwróćcie uwagę na to, żeby Wasza pięta wypełniała cały zapiętek. Przechodząc do obcasów, nie ma znaczenia, jakiej wysokości chcecie obcas. Obcas musi być stabilny. I to od razu czuć, od razu po pierwszej przymiarce. To albo jest, albo tego nie ma. Jeżeli czuć, że gdzieś tam trochę chwieje się obcas, od razu inny model albo inna marka. Kolejnym elementem jest pasek. W klasycznych butach do tanga, w klasycznych modelach jest zawsze nad kostką. Jeżeli on jest pod kostką, to on wykonuje tylko taką dekoracyjną funkcję, więc zachęcam, żeby akurat tu był ten paseczek, który dobrze stabilizuje naszą stopę. Czasami w modelach pojawiają się różne paski albo po środku, albo gdzieś tutaj na zewnątrz, albo mamy jeden ten klasyczny i jeszcze jeden dodatkowy. Nie polecam dziewczynom, które jeszcze boją się swoich obcasów, boją się robić ozdobniki i czasami zdarza im się zahaczyć obcasem ten pasek, więc im mniej pasków, tym bezpieczniej. Dzisiaj omówiłam, na jakie najważniejsze rzeczy warto zwracać uwagę, wybierając buty do tanga. I rzeczywiście mogę o każdym poszczególnym elemencie więcej powiedzieć i zrobić takie osobne filmiki, więc dajcie znać, co Was interesuje i zachęcam do dyskusji w komentarzach.